Cześć, tu EzoDres i Alchemia.
Dzień dobry.
Witamy Was tej styczniowej wiosny, jak zapowiadała Alchemia. Śniegu już u nas nie ma,
Mamy 3 muchy.
ale był. Tak, muchy się pojawiły już, więc jest nieźle. Dzisiaj temat, dlaczego wiele osób nie otrzymuje oczekiwanych efektów swojej pracy, tak?
Może nie.
Że przekładając te rzeczy, które robią, jakieś swoje procesy, i nie przekłada się to na efekty.
Tak, ja zdecydowałam się to nagrać, ponieważ część właśnie osób, z którymi pracuję, osiąga te efekty dość szybko i powiem, o co tutaj dokładnie chodzi. Chodzi o to, że na przykład mamy jakiś tam problem, z którym się mierzymy przez dłuższy czas, albo przychodzimy też z jakimś tam problemem, procesami na świat i mamy tutaj coś właśnie zrobić z tym. A część osób, skończę w ogóle zdanie, bo zaczęłam, coś włożyłam w pośrodku, a część osób po prostu robi, robi, robi różne rzeczy i nic z tego nie wynika. I dlaczego tak jest? To będzie chyba krótkie nawet takie moje mówienie. I teraz tak, jeżeli mamy jakiś proces do przerobienia, jest osoba jakaś tam i chce, powiedzmy, wejść w proces jakby taki, że przychodzi do mnie, powiedzmy, rozmawiamy na dany problem, też ja pewne rzeczy jakby wyjaśniam, czy też staram się jakby wytłumaczyć i też nakierować. I dalej jest na przykład nic. I tutaj są osoby, które mają często też nie widzą właśnie tego procesu, który postępuje, czyli oczekują pewnych rzeczy. I dlaczego tak się dzieje? I to też jest w różnych jakby obszarach. To też mogą nawet całe narody osiągać tego typu stan, czyli nie pójścia dalej z czymś tam. Czy rodziny i w ogóle.
Generalnie z takiego technicznego punktu widzenia my nie jesteśmy gotowi lub nie mamy odpowiedniej ilości informacji do przerobienia danego procesu. Czyli dowiadujemy się, dowiadujemy, ale cały czas na przykład utykamy w jakimś tam miejscu. To jest bardzo jakby delikatna struktura, w której do momentu, kiedy nie wypełni się jakby cały obszar informacji, to nie zawali się dana jakby sytuacja. To tak trochę można jakby nazwać. I w momencie, kiedy osoba staje przed wejściem w proces, bo wydaje jej się, że już weszła w mnóstwo procesów, a tak naprawdę sobie powiększa jakby obszar tylko do zapełnienia informacji. Tutaj jest jakby tak jakby z takiego energetycznej, jakby energetycznych takich obszarów, to powiększa sobie tylko obszar do zapełniania następnych informacji, które będą ładować jeszcze dany obszar, żeby móc przejść dalej. Czyli czasami wchodzimy na przykład, bo tutaj się posłużę jakby osobami, które raczej chcą mieć jakieś procesy, powiedzmy, przebudzenia się w przestrzeni, czy zrobienia czegoś dla siebie, czy też wejścia w procesy swoich darów, czy tam talentów, z którymi przyszły, co też często oczekują jakby od przestrzeni, że to się zadzieje samo, czyli na przykład dowiedzą się paru rzeczy na przykład na warsztatach, pójdą do jednej osoby, do drugiej i też będą robić to samo. I teraz jest jeden moment, w którym część osób nie rozumie, i też to są pogrupowane osoby, gdzie one znajdują się tak jakby w pewnych sektorach. Czyli dochodzimy na przykład do pierwszego sektoru, gdzie ty dowiadujesz się, że masz jakiś talent. I w momencie otrzymania tej informacji oczekujesz, że zaraz przejdziesz do na przykład sektoru piątego, gdzie on jest ostatnim sektorem, gdzie możesz ten talent wykorzystać. Czasami od otrzymania talentu lub dowiedzenia się czegoś takiego, czyli żeby otrzymać dany talent, to ty musiałeś bardzo, bardzo długi czas, czy mieć mnóstwo wcieleń, które doprowadziły cię do mistrzostwa i dostałeś na przykład talent bioenergoterapii na przykład.
Ale to nie oznacza, że ty w tym życiu na przykład osiągniesz piąty sektor. To wcale tak nie oznacza. Może to być na przykład jeszcze przed tobą mnóstwo wcieleń, gdzie ty osiągniesz ten piąty sektor, bo na przykład będziesz musiał przerobić bardzo dużo rzeczy, dajmy na to takich, które nie pozwolą ci korzystać z danej sytuacji. Będziesz mógł pobieżnie na przykład wykorzystywać to w, nie wiem, na przykład w uzdrawianiu siebie lub rodziny lub w jakichś takich mniejszych rzeczach, ale bo tutaj mówię tylko o tej, jakby posługuję się tym przykładem. I to tak jest jakby z każdą daną możliwością, czy też nawet jakimś talentem, nawet handlowym, czy lekarzem, czy czymkolwiek. Także pamiętajmy o tym, że czasami nie posuwamy się dalej w pewnych sytuacjach, ponieważ mamy nieprzerobione na przykład dookoła pole, które nam nie pozwala przejść na przykład do następnego sektora. Też oczekujemy na przykład w tym życiu, że po prostu zrobi się wszystko natychmiast, że będziemy mogli na przykład naładować się jakąś cudowną energią i przejść te wszystkie poziomy bez na przykład pracy, co też jest nieprawdą. Zrozumienie do przejścia na następne tematy, na następne etapy jest podstawową rzeczą. Także jeżeli nie urzeczywistniamy czegoś w przestrzeni, na co czekamy bardzo długo, to po prostu musimy mieć zrozumienie, dlaczego tak się dzieje. Tutaj też dałam taki przykład, ale też może nam tutaj przeszkadzać podejście jakby do problemu przejścia tej cienkiej czerwonej, czyli jak już się zbliżamy do tej cienkiej czerwonej linii, takiej granicznej, gdzie nie wiadomo, co nas spotka, to brakuje nam czasami odwagi. I dlatego też, i to też nie oznacza, że będziemy na przykład, ja tutaj podzieliłam to na 5 sektorów, że przejdziemy do piątego sektora, tylko ewentualnie przejdziemy do drugiego. Też ilość informacji, którymi się posługujemy, bo często też osoby są zafiksowane w swojej bucie takiej trochę, bo coś już tam wiedzą, słuchają bardzo dużo na przykład innych ludzi na YouTubie i też się porównują z nimi, mówiąc, że a ja to tam wiem bardzo dużo, ale ja na przykład nie nagrywam, bo ja nie potrzebuję, albo coś takiego. Ja jestem tutaj taki, w ogóle bardzo wysoko nad wszystkimi i właściwie to i tak mnie nikt nie słucha.
To też jest duży jakby błąd, porównywanie się do kogokolwiek w takich obszarach, powiedzmy, duchowych, no powiedzmy, że można to też jakoś tam się porównać, ale to chyba nie ma sensu. Akurat jednostka ludzka jest na tyle jakby <laughs> też czasami nie do wartościowana, więc zaczyna się obrażać i tak dalej. Nie rozumiejąc, że na przykład też my nie stanowimy, my stanowimy tutaj też odrębność taką, że każdy robi na swoim jakby poletku pewne rzeczy, ale też nie rozumie, że robi coś dla przestrzeni, więc jeżeli ty na przykład się nie rozwijasz w jakiś tam sposób lub nie idziesz z procesem dalej, albo nie masz odwagi na coś, to też poniekąd hamujesz trochę przestrzeń i ta przestrzeń będzie też zmieniać się w taki sposób, że zmienisz na przykład obszar towarzystwa swojego, które może być niższe wibracyjnie, czyli tak jakbyś się cofał. Więc dla mnie najważniejsze, że jeżeli ktoś do mnie przychodzi, żeby mu popchnąć dany proces albo go poprowadzić, bez względu na to, czy ma przejść do tego drugiego sektora i nie będzie mistrzem za chwilę w tym piątym, bo to jest tylko taki mój jakby schemat, żeby zobrazować, to i tak zrobi dużo więcej, bo tu jest proces ewolucji i tu sobie musimy to uzmysłowić, że ty kawałek po kawałku idziesz, a nie jakimiś strasznymi skokami. Skok kwantowy może zrobić całość, cała ludzkość lub powiedzmy poszczególne jednostki, które mają bardzo wysoką wibrację lub są wysoko duchowo, ale sam człowiek, który jest i stara się coś zrobić, on musi kawałek po kawałku pracować nad sobą, przede wszystkim w swoim otoczeniu i nie bać się pójść dalej, bo on się cofa i też cofa jakby cały obszar działania i też cofa się do innego obszaru działania, gdzie są mniejsze możliwości. To jest po prostu tak jakby wyjaśnienie tej kwestii pod tym względem, jak ja to widzę i żeby tutaj jakby wyjaśnić, na czym to polega też, żeby objaśnić, dlaczego niektóre osoby po prostu wolą siedzieć dalej w swoich ulubionych tematach. Oczywiście ulubione tematy są różne, one czasami nam dają poczucie bezpieczeństwa, jakiegoś tam łudnego spokoju, Czasami rzeczywiście nam dają pewnego rodzaju spokój i jakąś tam stabilizację, natomiast nic nie zostanie na zawsze, jeżeli my szybciej wyjdziemy z danego procesu. Oczywiście nie musimy od razu się czuć dyskomfortowo, bo chodzi o to, żeby się dobrze czuć ze wszystkim, ale też pamiętajmy, że niektóre rzeczy, które robimy na co dzień w kółko to samo, też nas hamują. Czasami warto podejść do czegoś inaczej może po prostu, zobaczyć coś inaczej. Jest czasami bardzo ciężko, ja wiem, ale w momencie, kiedy nie chcemy zrobić czegoś z własnej woli, a już mamy na przykład przepełniony poziom ładowania informacji, to w pewnym momencie się to i tak zawali. A jak się zawali, to będzie po prostu bardzo mocne pierdolnięcie, na co też większość osób liczy, bo wtedy odczuje to bardziej. Jeżeli ktoś jest takim adrenalinowcem, no to oczywiście czeka na to, że mu się to wypełni. I wtedy mu się to zawali w pewnym momencie. I to są osoby na przykład, które <laughs> czekają na reset <laughs> albo koniec świata. No i tutaj wtedy mają na przykład ten poziom myślenia, nie? Że jak cię nie zawali, to po co ja tu żyję? A jak się zawali, to wtedy będę mógł zacząć nowe życie. To jest mniej więcej coś takiego. A tu chodzi o trochę bardziej łagodne wchodzenie w pewne rzeczy. Także tutaj akurat bym na ten temat zakończyła. Jest to dość taki istotny temat dla mnie i dla... Ja wiem, że się dużo nie odzywałeś akurat w tym, chociaż nie wiem dlaczego tak naprawdę.
Bo ty ładnie mówisz.
A dziękuję.
Nie ma co dodać.
I tutaj jest to pewnego rodzaju też jakby taki mały wywód, żeby pokazać to jakby z mojego widzenia, dlaczego tak się dzieje i dlaczego warto wchodzić pomimo wszystko do tej zimnej wody, do której będę musiała w bardzo szybkim terminie wejść,
No właśnie, bo za chwilę się skończy zima, której właściwie nie ma i nie będzie można no,
morsować. A my mamy po prostu rzeczkę przez
za płotem.
za płotem i muszę tam po prostu iść i tyle. No. Także będę musiała tam wejść i to zrobić. Także dlatego też na przykład Kambo przyspiesza procesy. Już pomijając wszystko.
Tak, że takie hardkorowe rzeczy dają nam takiego też takiego kopa, że się nie boimy, że robimy jakieś coś takiego, coś bardziej, nie?
Tak, i wtedy na przykład na Kambo jak położysz sobie intencję, to ty po tym rzyganiu, po tym wszystkim już tak jesteś szczęśliwy, że ci przeszło, że idziesz i po prostu to robisz czasami, albo po prostu przerabiasz większość energii tej zastałej. Bo to tak jakbym mogła też tutaj wyjaśnić, bo mi się akurat Kambo przypomniało.
I tyle, także. A my będziemy robić kambo niedługo pod gołym niebem i będzie cudownie, będzie przy ognisku i wszyscy będą mogli żygać w krzaki i będzie super. <laughs> Także już dzisiaj byliśmy i tam oglądaliśmy, jest cudownie. Ja już tam byłam raz na kambo i jest naprawdę super. Także wszystkich zapraszamy wkrótce.
Tak.
Także dziękuję bardzo i do widzenia.
Cześć.